Hej wszystkim, doskonale wiem, że dawno się nie pojawił żaden film, no więc dziś szybkie podsumowanie wszystkich projektów. A w dzisiejszym odcinku włam na bezczelnego do wojskowego satelity. Podsłuchiwaliśmy już policję i kolej, no teraz przyszedł czas na wojsko. Pornografia dla miłośników lamp. Będzie dużo lamp, bardzo dużo, dużo i dużych lamp. Trochę o elektronice i radio, no i wiele więcej. Siadajcie więc wygodnie i startujemy z programem. Odkąd naprawiłem sobie dwie kolejne drukarki laserowe z rozdzielczością tysiąc dwieście D P I, rąbię płytki P C B jedna po drugiej. Na początku zbudowałem sobie wzmacniacz niskoszumowy na układzie Mimic firmy Motorola. Potem stworzyłem od podstaw sterownik klawiatury, by klawiatura kasy fiskalnej współpracowała od tej pory z naszym miniaturowym odbiornikiem znanym Wam bliżej z projektu Podsłuch Policji Telewizorem. Następnie przyszła kolej na praktyczne wykorzystanie wiedzy. Zbudowałem sobie prosty konwerter podnoszący częstotliwość o zadaną, stałą wartość. Taki konwerter wykorzystuje poznany przez nas wcześniej podwójnie zrównoważony mieszacz na elementach dyskretnych. Sercem układu są cztery diody B A T czterdzieści dwa wraz z dwoma transformatorkami nawiniętymi kolorowym kenarem. Dodatkowo na pokładzie mamy generator kwarcowy, kilka filtrów, tłumiki i wzmacniacz Mimic, poprawiający czułość układu. Zasada działania jest prosta. Sygnał z anteny trafia przez filtr na mieszacz. Tam jest mieszany z częstotliwością zależną od użytego generatora i po wstępnym odfiltrowaniu zostaje wzmocniony i ponownie odfiltrowany. Dzięki temu możemy poszerzyć dolny zakres odbioru naszego tunera S D R o na przykład osiemdziesiąt trzy megaherce. To w zupełności wystarczy, by odebrać pasmo osiemdziesiąt, czterdzieści i dwadzieścia metrów. Dla lepszego odbioru przygotowałem wraz z moimi uczniami antenę typu High End F E T i czekam teraz tylko na lepszą pogodę, by ją rozwiesić. Lampy. Od dosyć dawna interesuję się lampami elektronowymi. Obecna sytuacja na świecie troszeczkę przyspieszyła moje zapędy kolekcjonerskie. Stosunkowo mocno i agresywnie dokonywałem w ostatnim czasie rabunków kolekcji lampowych przez namiętne przesiadywanie na popularnych stronach aukcyjnych. Pozwólcie, że przedstawię Wam teraz kilka ujęć z mojej kolekcji. Najlepiej bez mojego gadania. Po prostu delektujcie się ich pięknem.
Tak naprawdę do szczęścia brakuje mi jeszcze podstawek pod te lampy. Najlepiej do druku, by można estetycznie tworzyć płytki, bo już białej gorączki dostaję od tych plątaniny drutów. Zresztą najlepiej o tym wiecie, projekt z oscyloskopem trwa już, o, jest, nie wiem, dwa lata i nie mogę go skończyć. Podsłuchujemy wojsko. Dawno, dawno temu U S A wypuściło na orbitę geostacjonarną kilka swoich satelit wojskowych. Miały one służyć łączności. Znając kilka szczegółów, w tym gdzie znajdują się te satelity, można je na pełnej bezczelności podsłuchać. Czysto teoretycznie, posiadając nadajnik o odpowiedniej mocy wynoszącej kilkadziesiąt, kilkaset watów, można by nawet nawiązać łączność. No ale to tylko tak czysto teoretycznie, nadawanie bez pozwoleń w Polsce jest nielegalne. Proszę was o rozwagę i nie róbcie tego.
Podwodna piękna jazda i koralowców barwny tłum, i koralowców barwnych tłum. Po morskim dnie z delfinami, chodź popływaj też falami, bo syreni świat to jest zabawa. Koleżanki dwie, zero i sprawa, więc po morskim.
Bezczelność tego włamu polega na tym, że w chwili, kiedy projektowano i wysyłano te satelity, to nikomu się nawet nie śniło, że przeciętny cywil z odrobiną wiedzy i żyłką majsterkowicza będzie w stanie odebrać lub co gorsza nadawać sygnał do tego obiektu. Zabezpieczenie więc ich polegało na tym, że login admin, hasło admin jeden dwa trzy cztery, nie, nawet nie to. Puścili je bez jakichkolwiek zabezpieczeń. I w zasadzie każdy może sobie takiego satcoma, bo tak się nazywają, posłuchać. Dzięki projektowi z kanału Radio Hobby zbudowałem sobie odpowiednią antenkę, troszeczkę nią pomachałem i stosując zwyczajnego S D R Sharka w wersji mobilnej odebrałem rozmowy.
Так что все нормально. Да, потепление немножко идет. Уже не такие морозы. Так что все хуйня, Алтай, все нормально.
Салют. Ну, значит, как всегда, гидрометцентр эр эф наебал.
Да не, не наебал, ты точно сказал. Ну, немножко проебался в градусах, а так все нормально. Ладненько, бегу, покури опять.
Ну, давай, всего хорошего.
Так это у вас там еще жара. У меня вот сейчас на данный момент тридцать два минус.
А это где минус тридцать два-то? Ёптать, в Сибири. Бляха, дружище, у нас потеплее. Чувашия.
Так вот и я про то же. Я У кого четырнадцать, холодно, у кого десять, вроде ничего, нормально. Ну, у меня сейчас на данный момент вот буквально пять минут назад смотрел на градусник. тридцать два.
To jest tylko króciutki film podsumowujący moje ostatnie prace. Za niedługo postaram się nagrać bardziej szczegółowe filmy. Zapraszam Was do subskrypcji, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków. No i do zobaczenia.